Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rozważamy dzisiaj fragment z Ewangelii Świętego Mateusza, rozdział 4, w której Chrystus zachęca nas do tego, abyśmy czuwali, gdyż o godzinie, której się nie spodziewamy, Pan domu przyjdzie. I w tym kontekście wezwania do czuwania Chrystus przedstawia nam w dzisiejszej Ewangelii dwie postawy dwóch sług, których Chrystus, Pan domu, ustanawia nad swoim domem, aby wydzielali pokarm swoim im innym sługom we właściwym czasie. I otóż jeden z tych sług jest wierny i roztropny i rzeczywiście pracuje dla dobra wspólnoty domu, którego znaczeniem jest oczywiście wspólnota Kościoła. Drugi natomiast <clears throat> sługa zły i gnuśny, kiedy Pan domu nie powraca, rozpoczyna się upijać z pijakami, zaniedbuje swoje obowiązki. I znowu jest to oczywiście metafora tych, którzy odpowiedzialni za jakąkolwiek funkcję w Kościele, czy to w wymiarze hierarchicznym, czy w wymiarze rodzinnym. Przecież wspólnota rodzinna, każda rodzina jest też domowym Kościołem. Nie troszczy się o ten wymiar obowiązków, które Pan domu, Pan Wszechświata, Pan Kościoła polecił mu do wykonywania. A więc w kontekście dzisiejszej Ewangelii jednoznacznie czuwanie, oczekiwanie na przyjście Chrystusa polega na dobrym spełnianiu obowiązków tych, które życie codzienne nam przynosi w kontekście i z perspektywy oczywiście życia wiecznego, które nas niewątpliwie czeka. Dzisiaj wspominamy też jednego ze sług wiernych i roztropnych w liturgii Kościoła, który przez wiele lat i aż po dzień dzisiejszy rozdziela pokarm swojej nauki całemu Kościołowi. Jest to wspomnienie jednego z najwybitniejszych teologów, ojców Kościoła łacińskiego, świętego Augustyna, który pochodził z Tagasty, a <clears throat> został w późniejszym wieku również biskupem Hippony. Ten początkowo lekkoduch, świetnie wykształcony retor, należący do sekty Manichejczyków, która gardziła ciałem, a zarazem pozwalała sobie na dosyć rozpustny sposób życia, W pewnym momencie swojego życia pod wpływem świętego Ambrożego z Mediolanu i również swojej matki Moniki, którą wspominaliśmy wczoraj, przyjmuje chrzest w Kościele katolickim, powraca do Afryki Północnej i tam przez następne dobre 40 lat pisze, jest biskupem Hippony, pisze, komentuje Pismo Święte, walczy z Pelagianami, jedną z sekt tamtejszych, z Manichejczykami i tak dalej, aż po moment swojej śmierci w roku 420 po Chrystusie. Takich sług dobrych i roztropnych w historii Kościoła mamy bardzo wiele. Ten jednak, jego wpływ na teologię, na rozumienie Pisma Świętego, na rozumienie grzechu pierworodnego, łaski uświęcającej, daje się odczuć w Kościele Świętym aż po dzień dzisiejszy. Módlmy się więc za pośrednictwem świętego Augustyna o to, abyśmy właśnie w naszym życiu byli sługami dobrymi, wiernymi i roztropnymi, którzy rozdzielają pokarm dobrych uczynków i zarazem pokarm dobrego słowa tym wszystkim, których Pan Bóg ustanowił pod ich zarządem. Na zakończenie chciałem przeczytać fragment z wyznań świętego Augustyna, <clears throat> w której to książce Augustyn pisze ją w ciągłej rozmowie z Panem Jezusem, z Panem Bogiem, czyli zwraca się do Chrystusa per ty przez całą księgę. Jeżeli ktoś nie miał jej nigdy w ręku, nie czytał, to bardzo gorąco polecam. Jest to fascynująca lektura dotycząca dziejów grzechu i zarazem dziejów łaski w życiu świętego Augustyna. W tym momencie tak modli się do Chrystusa, prosząc o wyjawienie mu tajemnicy siebie samego i zarazem tego, kim jest sam Bóg. Czym jesteś dla mnie? Pyta się święty Augustyn Pana Boga. Zmiłuj się nade mną i pozwól mi rozmawiać z Tobą. Czym ja jestem dla Ciebie, skoro każesz mi, abym Cię kochał? Bo inaczej gniewałbyś się na mnie i groził mi wielkimi nieszczęściami. Ale czy już to samo, że Cię nie kocham, nie byłoby małym nieszczęściem? Biada mi. Powiedz mi, Panie Boże mój, przez miłosierdzie Twoje, kim jesteś dla mnie?
Powiedz mojej duszy, oto pada odpowiedź świętego Augustyna, cytuję teksty psalmów. Powiedz mojej duszy, ja jestem Twoim Zbawicielem. Mów tak, abym Cię słyszał. Oto, Panie, <clears throat> moje serce i uszy. Otwórz je i powiedz mojej duszy, ja jestem Twoim Zbawicielem. Pobiegnę za Twoim głosem i pochwycę Cię. Nie kryj przede mną swojego oblicza. Niech umrę, abym nie umarł i mógł je ujrzeć i oglądać na wieki. Niech te słowa świętego Augustyna, pełne gorliwości o poznanie Boga i ukochanie Boga, towarzyszą nam w dzisiejszym rozważaniu pięknego Słowa Bożego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rozważamy dzisiaj fragment z Ewangelii Świętego Mateusza, rozdział 4, w której Chrystus zachęca nas do tego, abyśmy czuwali, gdyż o godzinie, której się nie spodziewamy, Pan domu przyjdzie. I w tym kontekście wezwania do czuwania Chrystus przedstawia nam w dzisiejszej Ewangelii dwie postawy dwóch sług, których Chrystus, Pan domu, ustanawia nad swoim domem, aby wydzielali pokarm swoim im innym sługom we właściwym czasie. I otóż jeden z tych sług jest wierny i roztropny i rzeczywiście pracuje dla dobra wspólnoty domu, którego znaczeniem jest oczywiście wspólnota Kościoła. Drugi natomiast <clears throat> sługa zły i gnuśny, kiedy Pan domu nie powraca, rozpoczyna się upijać z pijakami, zaniedbuje swoje obowiązki. I znowu jest to oczywiście metafora tych, którzy odpowiedzialni za jakąkolwiek funkcję w Kościele, czy to w wymiarze hierarchicznym, czy w wymiarze rodzinnym. Przecież wspólnota rodzinna, każda rodzina jest też domowym kościołem. Nie troszczy się o ten wymiar obowiązków, które Pan domu, Pan Wszechświata, Pan Kościoła polecił mu do wykonywania. A więc w kontekście dzisiejszej Ewangelii jednoznacznie czuwanie, oczekiwanie na przyjście Chrystusa polega na dobrym spełnianiu obowiązków tych, które życie codzienne nam przynosi w kontekście i z perspektywy oczywiście życia wiecznego.
które nas niewątpliwie czeka. Dzisiaj wspominamy też jednego ze sług wiernych i roztropnych w liturgii Kościoła, który przez wiele lat i aż po dzień dzisiejszy rozdziela pokarm swojej nauki całemu Kościołowi. Jest to wspomnienie jednego z najwybitniejszych teologów, ojców Kościoła łacińskiego, świętego Augustyna, który pochodził z Tagasty, a <clears throat> został w późniejszym wieku również biskupem Hippony. Ten początkowo lekkoduch, świetnie wykształcony retor, należący do sekty Manichejczyków, która gardziła ciałem, a zarazem pozwalała sobie na dosyć rozpustny sposób życia, w pewnym momencie swojego życia pod wpływem świętego Ambrożego z Mediolanu i również swojej matki Moniki, którą wspominaliśmy wczoraj, przyjmuje chrzest w Kościele katolickim, powraca do Afryki Północnej i tam przez następne dobre 40 lat pisze, jest biskupem Hippony, pisze, komentuje Pismo Święte, walczy z Pelagianami, jedną z sekt tamtejszych, z Manichejczykami i tak dalej, aż po moment swojej śmierci w roku 420 po Chrystusie. Takich sług dobrych i roztropnych w historii Kościoła mamy bardzo wiele. Ten jednak, jego wpływ na teologię, na rozumienie Pisma Świętego, na rozumienie grzechu pierworodnego, łaski uświęcającej, daje się odczuć w Kościele Świętym aż po dzień dzisiejszy. Módlmy się więc za pośrednictwem świętego Augustyna o to, abyśmy właśnie w naszym życiu byli sługami dobrymi, wiernymi i roztropnymi, którzy rozdzielają pokarm dobrych uczynków i zarazem pokarm dobrego słowa tym wszystkim, których Pan Bóg ustanowił pod ich zarządem. Na zakończenie chciałem przeczytać fragment z wyznań świętego Augustyna, <clears throat> w której to książce Augustyn pisze ją w ciągłej rozmowie z Panem Jezusem, z Panem Bogiem, czyli zwraca się do Chrystusa per ty przez całą księgę. Jeżeli ktoś nie miał jej nigdy w ręku, nie czytał, to bardzo gorąco polecam. Jest to fascynująca lektura dotycząca dziejów grzechu i zarazem dziejów łaski w życiu świętego Augustyna. W tym momencie tak modli się do Chrystusa, prosząc o wyjawienie mu tajemnicy siebie samego i zarazem tego, kim jest sam Bóg.
Czym jesteś dla mnie? Pyta się święty Augustyn Pana Boga. Zmiłuj się nade mną i pozwól mi rozmawiać z Tobą. Czym ja jestem dla Ciebie, skoro każesz mi, abym Cię kochał? Bo inaczej gniewałbyś się na mnie i groził mi wielkimi nieszczęściami. Ale czy już to samo, że Cię nie kocham, nie byłoby małym nieszczęściem? Biada mi. Powiedz mi, Panie Boże mój, przez miłosierdzie Twoje, kim jesteś dla mnie? Powiedz mojej duszy, oto pada odpowiedź świętego Augustyna, cytuję teksty psalmów. Powiedz mojej duszy, ja jestem Twoim Zbawicielem. Mów tak, abym Cię słyszał. Oto, Panie, <clears throat> moje serce i uszy. Otwórz je i powiedz mojej duszy, ja jestem Twoim Zbawicielem. Pobiegnę za Twoim głosem i pochwycę Cię. Nie kryj przede mną swojego oblicza. Niech umrę, abym nie umarł i mógł je ujrzeć i oglądać na wieki. Niech te słowa świętego Augustyna, pełne gorliwości o poznanie Boga i ukochanie Boga, towarzyszą nam w dzisiejszym rozważaniu pięknego Słowa Bożego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.